Jezu, wróciłeś mi ufność.
Wróciłeś mi, Jezu, sens życia.
Wróciłeś mi pokój serca.
Wróciłeś mi wiarę w siebie.
Maleńki Panie, dodałeś mi sił.
Nauczyłeś mnie radości z tego, co mam. Wróciłeś mi nadzieję.
Wróciłeś mi światło w duszy.
To Jezus jest drogą i światłem waszego życia. Bez Niego życie jest ciemne, straszne, beznadziejne. Podążajcie zawsze do Niego z waszymi troskami.
Kto dobrej woli, niech się cieszy, dla Niego Bóg się rodzi. Niech prędko do stajenki śpieszy, niech każdy tu przychodzi.
Jezu, nauczyłeś nas swych tajemnic, światło nam dałeś w ciemności. Nauczyłeś nas słuchać też pilnie Twoich wyroków boskich. Święty, niepojęty Jezu, żaden rozum Cię nie ogarnie, tylko sercem odczuwam Twoją miłość do mnie.
Naucz nas kochać Ciebie, w życie człowiecze wcielony. Naucz nas myśleć o niebie, w życiu tym utrudzonym. Naucz nas swego nieba, swojej największej miłości. Naucz nas, jak szukać trzeba drogi do szczęścia prostej. Wspomagaj, przymnóż nam wiary, byśmy w tej drodze wytrwali. Naucz nas chlebem się dzielić, by nikt nie był głodny na ziemi.
Dziękuję Ci, Jezu, że się narodziłeś. Z wysokości nieba tu do nas przybyłeś, że mogę się cieszyć pięknymi świętami, że w zdrowiu je spędzę razem z rodzicami.
Niech wam w waszej pracy Jezus towarzyszy, Bóg, co narodził się w owej świętej ciszy. Bądź dobry i o bliźnich zawsze pamiętaj, zajrzyj w swoje serce, nim powitasz święta.
Patrzcie ludzie, do stajenki idą trzej królowie, tak ubrani i bogaci, w koronach na głowie. Zróbmy miejsce dla zamorskich króli, Boże Dziecię wszystkich przyjmie, każdego do serca przytuli.
Pierwszy przed Dzieciątkiem czoło swoje chylę i hołd Ci oddaję, a za małą chwilę dar ten ofiaruję z najmilszą ochotą. Przyjmij, Królu, dar ten, a darem tym złoto.
Ja wonne kadzidło ci w darze przynoszę i o twym narodzeniu wkrótce też rozgłoszę, by każdy mógł przybyć, pokłonić się Tobie i króla nad króle uznać Twej osobie.
Ode mnie przyjmij w darze mirrę, cenne ziele, lecz wiem, że to drobiazg, że to tak niewiele. Ja chciałbym wszystkie serca zaczarować, by przyjęły Ciebie, byś mógł w nich panować.
Spójrz, Jezu, ci królowie Tobie się kłaniają i kosztowne dary przed Tobą składają. To, co uczynili, na wieki pamiątką będzie. O tym wydarzeniu będą mówić wszędzie.
O, królowie zacni, gdy wracać będziecie, omińcie pałac Heroda, nie mówcie, gdzie idziecie. Idźcie inną drogą do swojej krainy, by Herod nie skrzywdził maleńkiej dzieciny.
Dziękuję wam, moi mili, żeście tutaj przyjść raczyli, uczcić Jezusa małego, dla nas narodzonego.
Dziś gwiazdy blask, świąteczny czas, a my z przyzwyczajenia, zamiast jasnością cieszyć się, pędzimy w stronę cienia.
Odrzućmy w dal smutki i żal i strach, co nas krępuje. Pozwólmy światłu działać w nas, niech piękno nas buduje.
To Jezus jest drogą i światłem waszego życia. Choć teraz maleńki, to przecież rozjaśni każdy mrok, odsunie każdy strach, zabierze każdy lęk. Zaufajcie Mu, a On wyzwoli was z wszelkich niebezpieczeństw. Podążajcie zawsze w stronę Jego światła.
Niech ta świeca symbolizująca Jezusa, światłość prawdziwą, przekazana na ręce pana dyrektora, oświeci dziś wigilijny stół i siedzących wokół niego nauczycieli i zaproszonych gości. Niech przypomina, że Jezus rozprasza największe ciemności.
To dopiero początek historii Jezusa. Ona teraz trwać będzie w naszych sercach, duszach. Każdy z nas, jak Jezus, przybywa drogą do Betlejem i spotyka na niej radość, smutek i wielkie nadzieje. Najważniejsza jednak w tej naszej podróży jest obecność Boga, który za drogowskaz służy. Lecz są takie chwile, że zatrzymać się trzeba, by zrozumieć siebie w tajemnicy nieba.
W tak niezwykłej i uroczystej chwili chcemy złożyć ciepłe i serdeczne życzenia, by wasze domy dekorowały miłość, życzliwość i nadzieja. Niech wzięty do ręki opłatek pozwoli wam dostrzec w drugim człowieku samego Jezusa Chrystusa, a opłatka biel przysłoni wszelkie troski i kłopoty. Niech światło choinki, symbol radości z narodzenia Jezusa, oświetla zawsze wasze życie i pozwala odnaleźć właściwą drogę. A przez cały rok, od poniedziałku do niedzieli, niech was wszystko łączy, nic zaś niech nie dzieli.